Witam i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Środa Dzień Moda. Dziś na tapet wezmę niemiecką modyfikację autorstwa użytkownika o nicku Kurzet pod tytułem Czarne Serce. Fabuła jak na niemieckiego moda jest dość spójna. Każde wydarzenie ma ciąg przyczynowo-skutkowy. Jest ona umieszczona gdzieś mniej więcej podczas wydarzeń z Gothic trzy. Cavalorn wraz z innym członkiem Wodnego Kręgu, Ganem, dostają arcytrudne zadanie od maga wody Vatrasa, a mianowicie zniszczenie Czarnego Serca, czyli źródła mocy szponu Beliara. Aby tego dokonać, udają się oni na pewną wyspę, do maga Aguasa, który ma im pomóc w ich misji. Serce szponu nie jest zwykłym artefaktem. Próbuje ono przejąć kontrolę nad posiadaczem. Oprzesz się woli serca? Czy będziesz w stanie je zniszczyć? Małym plusem na start jest możliwość wybrania poziomu trudności. Mod nie jest za długi, jego przejście zajmuje jakoś dwie godziny, lecz mimo tego posiada on pełny polski dubbing na porządnym poziomie.
Całkiem ładnie stało się z moją zbroją.
No cóż, otrzymałem zlecenie od Vatrasa. Naprawdę powinienem tylko dostarczyć wiadomość magom wody w Jarkendarze. Niestety w drodze do nich wpadłem w zasadzkę zastawioną przez gobliny. Te bestie są cholernie sprytne, mówię ci.
Komu to mówisz? Mam już niemałe doświadczenie z tymi małymi, zielonymi stworzeniami.
Oraz autorską mapę specjalnie stworzoną na potrzeby modyfikacji. W modyfikacji wcielamy się w Cavalorna, ale oprócz niego prawie przez całą fabułę towarzyszy nam myśliwy Gan, który jest bardzo pomocny. Nic go nie bije. Jak mówiłem, agro od Gana. To jest, to jest współpraca.
Niczego tu nie znajdę.
Większość moda to mechaniki z podstawki, lecz jest kilka nowych mechanik, które nie uświadczymy w oryginale. Nowa kapliczka, a tak dokładniej kapliczka Adanosa, w której możemy się modlić za dusze pokonanych przez nas stworzeń i ludzi. A w zamian dostajemy bonusy do statystyk. Aha. Daje odporności. Jeszcze są za ludzi. Siła i zręczność. I ciekawe to jest. Istnieje również mechanika odwrotna, która odejmuje statystyki zdrowia i many, a jej przyczyną jest tytułowe serce.
A, nie zniosę tego dłużej.
Kolejną mechaniką jest uczenie się z książek. Można nauczyć się tak kradzieży kieszonkowej lub zręczności.
Tego nikt nie Ludzie mówią różne rzeczy.
Można też wytwarzać strzały, lecz odbywa się to poprzez dialog z N P C-tem.
Ludzie mówią różne Zrób mi kilka...
Masz coś przy tym?
Tak, masz tu wszystko.
Dobrze, proszę.
Możemy jedynie przeczekać. Naprawdę tak
Istnieje również możliwość ulepszenia zbroi, choć z niej nie korzystałem.
Ulepsz. Co mam dodać?
Modyfikacja posiada też mechanikę, która zwiększa posługiwanie się bronią podczas jej korzystania, choć jest to troszkę pobugowane. No kurde, buguje się to. Modyfikacja ma też końcowego bossa, którym jest demon zaklęty w sercu. Nie jest to boss pokroju New Balance'a, ale może być. W modyfikacji uświadczyłem jednego poważnego błędu, choć nie wiem, może tak miało być. A mianowicie orkowie nie posiadają broni, a za to szarżują na nas z pięściami. No, jest ork pułkownik. Czego oni nie mają broni? Pewnie to jest bug. No i szamani są. Uważam, że mod jest naprawdę dobry. Grało mi się w niego świetnie. Fabuła rozwijająca wątek wodnego kręgu jest czymś, czego nie spotkałem wcześniej. Nowe mechaniki, dubbing i mapa tworzą imersyjny świat. Moda oceniam tak dziewięć na dziesięć. Jest on naprawdę warty ogrania.